No, witam. Kupiłem sobie taką paczkę w Niemczech na morską troć. To jest limitowana seria przynęt. Co tu jest ciekawego w tym? <clears throat> No, najbardziej ciekawe to jest oczywiście cena, bo koszt tego to jest około 160 zł. No i co tutaj mamy w tej paczce? Mamy taki od Westina długopis, coś takiego. Tak to wygląda. Potem od Savage'a taki 3D Line Through Sneaker, coś takiego. Taka, to już tak fajnie mieni. 18 gram. Potem mamy taki od Hansena, nie, to jest to Hansena. Falkis, to jest jakaś szwedzka firma. No to jest ciekawe, bo u nas generalnie nikt na woblery, no troci, no mało widziałem, żeby ktoś łapał. No tu mamy o takie cudeńko, bardzo fajnie to wygląda. I złoty brzuszek. Następnie od Savage'a takie coś. Też taki ołówek grafitowo-czerwony. Z takim tutaj do uzbrojenia rzeczami. Potem od Westina Globi. Też takie fluo 20-gramowe. Jakiś taki, u nas tego nie widziałem. Sprawdzałem w internecie, to jest jakiś hardcore firma Minnow Float. Kolejny wobbler właśnie. Też fajnie, fajnie to wygląda w takim kolorze ajo. Potem mamy od Hansena taką tutaj takie wahadełko. O, takie coś. I ogólnie powiem tak, że koszt na polskie 160 zł. To plus to i to to jest 160 zł. Generalnie cała ta reszta, tutaj wszystko, plus jeszcze to oczywiście, tu jest też jakaś firma taka mało, mało znana w Polsce, to wszystko jest generalnie na plus, w gratisie. Że w gratisie, no. Zapłaciłem, ale gdybym miał to wszystko kupić, to pewnie by to kosztowało dużo, dużo więcej. No i co mi się jeszcze podoba u <clears throat> Niemców, taką kulturę sprzedażową, to tak, ja dostałem taki o otwieraczek do piwka.
Tutaj było jeszcze takie parę cukierków dla dzieci. Miło. No i taka też muszka pod Spirolino. Jakaś tam naklejka. Można sobie nakleić. Tu jest jeszcze taki gratisik mały. To jest w ogóle, nie spodziewałem się tego. To oczywiście jakieś też naklejki. Jedna, druga. O, taka tutaj fajna gumka. To bardziej jest moim zdaniem pod okonia. Tu jakiś autograf jakiegoś gościa, który łapie pstrągi. No ogólnie bardzo fajna rzecz. Uważam, że taki zestaw na morską troć podstawowy wystarczy w zupełności, nie trzeba nie wiadomo czego kupować. <clears throat> Jak ta ryba żeruje, to ona po prostu żeruje no i koniec, i ona bierze. Nie trzeba mieć całych walizek przynęt, uważam. Takie podstawowe zestawy będę sobie kupował i uważam, starczy w zupełności. Bardzo fajna rzecz. <clears throat> Drugi plus jest tego taki, że niektórych rzeczy tutaj w Polsce, na polskim rynku się w ogóle nie kupi. Bo nawet tego nie mogłem znaleźć na internecie, w jakichś tam szwedzkich stronach to widziałem. I to jest bardzo ciekawa
O, tatusiu.
rzecz. Co, Rybciu?
Czy mogę te ciasteczko galaretką no i pianką?
Za chwilę. <clears throat> Już kończę. No i tak to wygląda.
Ty.